Pan jest pewny, że siódmego lipca dwa tysiące dwunastego roku pani Anna Garska nie wyszła żywa z tego mieszkania?
Przypuszczamy, że ciało zostało schowane do tej wielkiej walizki, następnie włożone do pojazdu i tym pojazdem wywiezione w miejsce do tej pory nam nieznane.
Bardzo zazdroszczę pani Garskiej tego, że, że ma syna. E, syna ma w więzieniu, gdzie może go odwiedzać e, co tydzień. I ja, ja nie mogę iść nawet na cmentarz.
To jedna z najgłośniejszych spraw kryminalnych ostatnich lat. Zaginęła kobieta, młoda matka, a jej ciała do tej pory nie odnaleziono. Prokuratura uznała, że została zamordowana, a za zabójstwo sąd pierwszej instancji skazał jej męża, policjanta. Dziś skazany po raz pierwszy udzielił wywiadu.
Rozmawiałem z pana kolegami policjantami. Powiedzieli mi jedno, dość znamienne słowa. Niech tylko Marek Garski powie, gdzie jest ciało. To sprawę rozwiąże i załatwi. Poznamy prawdę do końca, rodzice będą mogli pochować swoją córkę, ale i też córka pana dowie się, jaka była prawda.
No to bardzo miło z ich strony.
Marek Garski na co dzień pracował jako funkcjonariusz operacyjny w Komendzie Miejskiej Policji w Sosnowcu. Zajmował się przestępstwami gospodarczymi. Jest ojcem dziś dziewięcioletniej córki i mężem zaginionej Anny Garskiej, która trzy lata wcześniej wyszła z domu i już nigdy do niego nie wróciła. Ostatnią osobą, która miała ją widzieć żywą, miał być właśnie jej mąż. I to jego prokuratura oskarżyła o morderstwo. W październiku dwa tysiące piętnastego roku Marek Garski został zatrzymany, pomimo że ciała jego żony do dnia dzisiejszego nie odnaleziono.
Dzień siódmego lipca dwa tysiące dwunastego roku. To co się w takim razie wydarzyło w waszym domu?
No cóż, no pokłóciliśmy się.
O co?
Początkowo o jakieś takie naprawdę błahe, błahe, błahe sprawy. No i, i ta kłótnia przybrała na tyle na sile, że, że w końcu wzięła, spakowała walizkę i wyszła.
Pamięta pan godzinę mniej więcej?
Po dziesiątej, dwudziesta druga trzydzieści mniej więcej.
Wersja przyjęta przez śledczych wygląda inaczej. Według nich Marek Garski pokłócił się z żoną, a następnie, kiedy Anna poszła się wykąpać, Marek wszedł do łazienki i udusił ją kablem od suszarki do włosów, bądź utopił. Następnie miał włożyć ciało do dużej walizki, która, jak ustalono, zniknęła z domu i tymi schodami zniósł ją do garażu. Walizkę włożył do bagażnika samochodu i w okolicach godziny dwudziestej trzeciej wyjechał z domu, by ukryć ciało. Anna Garska po raz ostatni rozmawiała z matką około godziny dziewiętnastej tego dnia. Jej zdaniem była wesoła i nic niepokojącego od niej nie usłyszała. Po kłótni już nie zadzwoniła, choć miała w zwyczaju żalić się matce na Marka w takich właśnie chwilach.
Pan Marek i jego rodzina, rodzice twierdzą, że Ania gdzieś jest, żyje i świetnie sobie ułożyła życie e, i zrobiła to tak na złość trochę, żeby Marek sam został z dzieckiem.
Bzdura. E, Miałyśmy za nią bardzo dobry kontakt. Nie uważam, że byłaby tak okrutna, żeby matkę trzymać przez tyle lat w takiej niepewności. Po prostu nie mogła tego zrobić, bo już nie żyła.
Z tego co wiem, pana żona miała powiedzieć, że wrócę po Dominikę za dwa dni.
Że wrócę po Dominikę. Za jakiś czas powiedziała dokładnie.
No to minęło parę lat, nie wróciła.
Mhm.
A z tego co wiem, Dominika była jej oczkiem w głowie.
No tak.
To jaka jest pana wersja wydarzeń? Co się stało?
Nie wiem, gdybyśmy to wiedzieli, to pewnie bym tutaj nie siedział, naprawdę. No i cóż, no, póki się nie znajdzie, to nie będziemy wiedzieć, co się stało.
A pan nie wie, gdzie jest?
Nie wiem, gdzie jest.
Śledczy ponad wszelką wątpliwość uważają, że Anna Garska nie żyje. Twierdzą też, że ponad wszelką wątpliwość za jej zniknięciem stoi jej mąż. Liczący ponad sto stron akt oskarżenia dokładnie co do minuty opisuje, co stało się feralnego wieczoru, choć do dziś policjanci nie odnaleźli ciała kobiety. Bez wątpienia Marek Garski miał motyw. Trwający już od kilku miesięcy romans z koleżanką z pracy, której od dawna obiecywał, że zostawi dla niej żonę. Przesłuchana w charakterze świadka pani Violetta przyznała, że tak było. W trakcie trwania romansu Marek Garski wysłał kobiecie ponad cztery tysiące es em esów, gdy w tym samym czasie z żoną kontaktował się telefonicznie tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem razy.
Co według pana wydarzyło się między godziną dwudziestą a trzecią nad ranem w, w tym domu?
No ja myślę, że oprócz tej sytuacji kryzysowej, tak, gdzie mogło dojść do, do kłótni, mogło dojść do no, przelania jakiejś czary goryczy, gdzie już wiemy, że przez wiele miesięcy wstecz w grę też wchodził romans, jego ciche wyjścia, kontakty es em esowe, no, co też ma odzwierciedlenie w aktach w postaci tysiąca różnych kontaktów es em esowych, em em esowych z innymi kobietami. Ja myślę, że no, człowiek może nie umiał sobie poradzić w taki sposób normalny, cywilizowany, aby ten związek przerwać. No i to go doprowadziło do tego, że w taki sposób postąpił ze swoją żoną.
Czy według pana przez tamte drzwi tamtego garażu pani Ania Garska wyjechała, ale w walizce?
Moim zdaniem tak.
Na pewno nie samochodem i na pewno nie wyszła w własnych siłach.
Tak. Dokładnie tak.
To jest fakt niezaprzeczalny. Miał pan kochankę.
Tak. Przyznaję się do tego.
Mhm.
Zresztą nigdy temu nie zaprzeczałem w śledztwie.
A żona nie była przeszkodą, żeby być z, właśnie z panią Violettą?
No nie można tego tak nazwać, że była przeszkodą. Skoro spotykałem się z Violettą, mimo że byliśmy małżeństwem, no to jak można mówić o przeszkodzie?
Poszlak było więcej. Policjantów zdziwiło, że Anna wychodząc z domu nie zabrała kluczy. Przez kolejne miesiące nie dawała znaku życia. Nie wypłaciła nigdzie pieniędzy z bankomatu, mimo że miała rachunki w dwóch bankach. Nie była u lekarza, nie wykupiła recepty, nie była legitymowana, nie wsiadła do samolotu. Z dnia na dzień coraz bardziej jasne stawało się, że śledczy nie poszukują już żywej osoby, a ciała.
To jest, rozumiem, takie miejsce, które nadawałoby się oczywiście, bo nie wiemy, czy to jest to miejsce, ale do ukrycia zwłok.
Tak, tak, dokładnie tak.
Czyli teren, gdzie Marek Garski dojechałby z domu w ciągu, w ciągu tego czasu.
Tak.
Miejsce, w którym można było bez, bez problemu ukryć.
Dokładnie tak, wykorzystując w doskonały sposób rzeźbę terenu. Zresztą wystarczy spojrzeć, jak to wygląda. Już nie mówię o samych wyrobiskach, które na chwilę obecną też są od tamtego czasu już zresztą na bieżąco zasypywane przez firmy, które tam działają.
Czyli dzisiaj znalezienie tam zwłok graniczyłoby z cudem.
Tak, dokładnie tak. To graniczyłoby z cudem.
To oczywiście tylko jedno z wielu miejsc, w których Marek Garski mógłby ukryć ciało. Jest zbyt duże, by móc je całe przekopać. Niestety takich miejsc, dokąd mógłby dojechać Marek Garski, jest bardzo dużo, co sprawia, że trudno byłoby przeszukać je wszystkie.
A co pan zrobił po tym, kiedy żona wyszła z domu? No bo to jest środek nocy, no miał pan prawo się niepokoić.
Mhm. Próbowałem się do niej dodzwonić, po pierwsze. Dwa, trzy razy wyjeżdżałem, żeby o, objechać okoliczne uliczki, no, żeby po prostu ją gdzieś tam znaleźć i, i zawrócić do domu, ale nie znalazłem.
Policja twierdzi, że telefon cały czas był w domu.
Nie wiemy, gdzie była żona, bo telefon był w domu, tak.
Mhm.
Także gdzie była żona, tego nie wiemy.
Zostawiła też telefon?
Zostawiła telefon.
To wtedy, kiedy by pan dzwonił, a telefon był w domu, to by słyszała, to by pan słyszał. Więc za...
Telefon był wyciszony. Jak się okazało, był spakowany w przesyłce, którą mi zostawiła do wysłania.
Po co miałaby wysyłać swój telefon gdziekolwiek?
No to jest właśnie pytanie.
Mhm.
Po co?
Telefon Anny ponownie zalogował się po godzinie trzeciej w okolicach dworca P K P w Katowicach, ale tylko jej. Natomiast monitoring zarejestrował w tym miejscu tylko Marka Garskiego. Telefon Anny Garskiej po wielu miesiącach śledztwa udało się policjantom odnaleźć. Marek Garski twierdził, że nadał jakąś przesyłkę w nocy do Niemiec, bo prosiła go o to żona. Twierdził, że nie wiedział, że w kopercie jest telefon. Tak naprawdę chodziło mu o to, by telefon żony logował się przemieszczając się z Polski do Niemiec, czym chciał sprawić wrażenie, że żona opuściła kraj.
Żona wychodzi. Nie martwi się pan o żonę, tylko szuka pan jakiejś całodobowej placówki pocztowej przez internet.
Bo chciałem w końcu spełnić tą jej, tą jej prośbę o, o wysłanie tej, tej paczki.
Mhm.
Dlatego, dlatego się tym zainteresowałem.
O godzinie drugiej w domu śpi dziecko samo. Znaczy, dla mnie się to kupy nie trzyma. Ja bym dziecka nie zostawił samo godzinie, po godzinie drugiej w nocy tylko po to, żeby spełnić kaprys żony.
Bo nie znał pan mojej żony.
Nie znałem i pewnie już nie poznam.
Nie wiadomo.